Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z pięknym widokiem zostawiłem Was kilka dni temu i z pięknym widokiem dzisiaj się z Wami witam. Silnik, dwa koła i mina nie do końca wesoła, bo zupełnie nie tak miał wyglądać ten dzisiejszy dzień. W planach była bardzo fajna wycieczka. Jedną z tras, które są opisane na MotoPodhale, ale jeszcze nie były wyznaczone. Ale niestety wczoraj czy przedwczoraj gruchnęła informacja o tym, że Słowacy znowu zamykają granice. E, troszeczkę się dowiedziałem coś na ten temat, a poza tym jadę dzisiaj sprawdzić, o co tak naprawdę się rozchodzi i które granice są otwarte, a które nie. Dlatego zostańcie ze mną. Jedźcie, zobaczymy, gdzie możemy przejechać do Słowacji, a gdzie nie. Miejsc, w których możemy przekroczyć granicę pomiędzy Polską a Słowacją jest naprawdę dużo w naszym regionie. E, zaczynając od Pienin w okolicach Wysokiej, e, czy innych też szczytów, które znajdują się w Pienińskim Parku Narodowym. E, później Szczawnica, droga rowerowa, bardzo fajna, e, w, w, droga pienińska, naprawdę przepiękna droga. A teraz jestem w Sromowcach, Sromowce Niżne, na kładce przyjaźni pomiędzy Słowacją i Polską, pod trzema koronami, które właśnie tam z tyłu widzicie. Przepiękny, charakterystyczny szczyt. O, Mistrzostwo Świata, ale dzisiaj za, za, trochę za ciepło, żeby tam iść. Jesteśmy dokładnie na kładce pomiędzy Słowacją a Polską. Jak widzicie, od samego rana łodzie z turystami pędzą spływem Dunajcem i granica jest w tym miejscu jak najbardziej przejezdna. Rowerzyści sobie tutaj przejeżdżają. Widzę, że granicę można przekroczyć, żadnej kontroli z drugiej strony nie ma, także tutaj akurat z przejazdem nie ma problemu. Natomiast o co się rozchodzi z tymi granicami? Od dłuższego czasu wiadomo było, że Słowacy wprowadzą ograniczenia. Wisiało to na włosku, tylko jakoś nie sygnalizowali tego wcześniej jakoś za bardzo. Wszystko gruchnęło w niedzielę, kiedy poinformowali, że granice zostaną zamknięte, szczególnie te mniejsze, mniejsze przejścia graniczne, którymi można przejechać samochodem. Dlatego tutaj kładka piesza jest dostępna i dlatego też pewnie ta ścieżka rowerowa w okolicach Szczawnicy również jest dostępna. Natomiast od wczoraj zaczęli zamykać mniejsze przejścia.
Ciekawy jestem, dlatego chcę je objechać wszystkie i zobaczyć, czy na przykład motocykl przepuszczą. Dlaczego to robią? Z prostego powodu. E, tak jak rząd słowacki, tak jak wszystkie inne rządy, dostał dość mocno w kość za to, że nieodpowiednio reagował podczas poprzednich fal pandemii. Dlatego w tym momencie dmuchają na zimne, przygotowując się do czwartej fali. Chcą mieszkańców zaszczepić jak najwięcej i zachęcić do szczepień. Dlatego zasada jest prosta. Kraj będzie coraz bardziej zamykany, a otwierany dla osób zaszczepionych. Nic to, lecę na kolejną granicę. A teraz szybki przeskok na pogranicze pienińsko-spiskie. Jestem właśnie nad zbiornikiem sromowieckim. Tam zamek Dunajec w Niedzicy Zamku, a za nim jezioro Czorsztyńskie. E, a tutaj widzicie drogę w stronę przejścia granicznego w Niedzicy. Ja wiem, co mnie tam spotka, bo wczoraj tutaj była dość mocna chryja. Wyobraźcie sobie, że odbywała się tutaj pikieta i protesty po jednej i po drugiej stronie granicy, kiedy Słowacy zaczęli stawiać betonowe słupki. Dlatego, że bardzo dużo słowackich mieszkańców tutaj właśnie żyje z polskich turystów. Gdzieś tam w międzyczasie widzieliście już dzisiaj, ile łodzi, ile trat płynie z spływem Dunajca. Część turystów z Polski korzysta ze słowackiego spływu, zostawiając tam niemałe pieniądze. Zresztą nie tylko ze spływu, bo i z raftingu, i z pysznych restauracji, i z wielu innych atrakcji tutaj pogranicza właśnie słowackiego. No i ci turyści w tym momencie nie dojadą tym przejściem, będą musieli wykorzystywać jakieś główne przejście. No a jak wiadomo, każde utrudnienie powoduje jakby odciągnięcie od danej decyzji, więc pewnie zostaną po polskiej stronie albo w ogóle zrezygnują z tej atrakcji. Także jadę teraz do Niedzicy. Zobaczymy, może akurat motocykl jakoś przepuszczą. Zobaczymy, co mi panowie powiedzą. No i jak widzicie, panowie nic mi nie powiedzą, bo nawet nikogo tutaj nie ma. Przejście zaparte, Łysa nad Dunajcą nie do zdobycia, chyba że ścieżką tutaj rowerową, no ale to nie ma co kombinować. Trzeba jechać na kolejne przejście, zobaczyć. Smutne, jak stare czasy jeszcze sprzed, sprzed strefy Schengen i Unii Europejskiej. Nic to, lecę na kolejne przejście. Miejsca, w którym znajduję się obecnie, chyba wam nie trzeba przedstawiać. Ale dobra, to przedstawię. <laughs> Przełęcz nad Łapszanką z charakterystyczną kapliczką i z przepięknym widokiem na Tatry.
A tutaj prowadzi droga do kolejnego przejścia, które spróbuję pokonać, czyli w stronę Osturni. Myślę, że to przejście może być otwarte, bo nie jest tak popularne i myślę, że gdzieś centralnie na Słowacji może być, centralnie w jakimś centrum zarządzania słowackiego może być jeszcze nieoznaczone jako e, <laughs> do zamknięcia. Natomiast wcześniej jeszcze było jedno przejście w Kacwinie, ale ono jest tylko rowerowe, więc nie było sensu tam jechać. E, Właśnie przez przełęcz nad Łapszanką miała przebiegać moja dzisiejsza trasa, bo choć MotoPodhale ma już siedem lat i pierwszą trasę, którą opisałem właśnie, to była stąd na Osturnię i dookoła przez Łysą Polanę. I właśnie dzisiaj ją miałem w końcu wyznaczyć plik G P X, żebyście sobie mogli pobierać. No ale oczywiście ja zawsze mam szczęście i od siedmiu lat tej trasy wyznaczyć nie mogę. Jadę do Osturni, zobaczymy, czy uda się przejechać. Tak jak widzieliście na filmie, z wjazdem na Słowację od strony e, Przełęczy nad Łapszanką nie było żadnego problemu. E, tak jak wspomniałem, domyślam się, że to po prostu droga jest tak e, ostatniej kategorii, że e, to jest tylko kwestia czasu, kiedy zostanie ona również e, zablokowana e, albo betonowymi bloczkami, albo szlabanami, które się tutaj znajdują, chociaż pewnie szlabany szybko zostaną przecięte, dlatego że znajduje się tutaj bardzo dużo mieszanych rodzin polsko-słowackich. Spisz słynie z tego, że kiedyś był terenem słowackim, dlatego przynależność Słowaków narodowościowa jest tutaj dość duża i domyślam się, że wkrótce również ta droga zostanie zablokowana. Natomiast minus jest taki, to Wam zdradzę, że w ostatnim czasie pojawiły się takie informacje i takie zakusy, żeby w ogóle tą drogę zamknąć i przekształcić tylko i wyłącznie w ścieżkę rowerową. Mam taką cichą nadzieję, że nie dojdzie do tego, bo jest to przepiękna droga, jedna z najpiękniejszych, krótka, ale z takimi widokami, które zapierają dech w piersiach. Jestem teraz na Słowacji, tutaj właśnie ta droga wychodzi, tutaj jedziemy w stronę przejścia granicznego. Kolejne przejście graniczne na mapie, które jest, to jest Jurgów. Jurgów jest otwarty, bo teoretycznie Jurgów i Chyżne to są dwa największe przejścia u nas tutaj na Podhalu, w regionie Podhala. Podhala. Jedno jest na Spiszu, drugie jest na Orawie, ale powiedzmy tego naszego szerokiego Podhala, o tym wam kiedyś opowiadałem ostatnio podczas przejażdżki. E, jadę przez Jurgów, a Łysą Polanę sobie zwiedzę później, dlatego ruszam znowu w drogę. Dobry. A co to trzeba teraz mieć, żeby wjechać na Słowację?
Uh, registracja korona
A, a testy czy te...
a testy. Test szczepienie, buď szczepienie alebo test.
Aha. Jeszcze, no. Dobra, a tymi małymi przejściami można wjeżdżać czy nie?
Ako?
Łysa Polana albo ta...
Tam je zavreté.
Aha, zaparte.
Len tadia.
A to prawda, że ta e-hranica będzie do dziewiątego lipca? Ten formularz?
Uh, a potom szczepienie.
Tylko szczepię, ten COVID certyfikat?
Hej, COVID certifikát a potom stačí len raz zaregistrovať a platí to dlho, potom neviem, či pol roka, či koľko.
Aha. Aha. Okej.
Toto platí len jedenkrát.
Rozumiem.
Teraz do deviateho.
No.
A už potom bude dlho platiť.
Aha. Okej, dobra, dziękuję. Do widzenia. I tak jak słyszeliście, kontrole są, jak widzicie na zdjęciach, jak widzieliście tam, zauważyliście, poza policją są również jakieś tam służby ichnie wojskowe. Nie wiem, co to za służba, nie znam się za bardzo na, na ich formacjach. Natomiast no, kontrole są i będą. Pan powiedział krótko, COVID certyfikat tak, testy tak, ale jeszcze trzeba mieć, do dziewiątego lipca trzeba mieć ten nieszczęsny druczek e-hranica. Ale co się dowiedziałem też czytając tutaj kilka różnych, kilka różnych artykułów, przygotowując się do tej dzisiejszej drogi, po dziewiątego lipca zniknie w ogóle ten, ten dodatkowy certyfikat, nie trzeba go już będzie wypełniać, tylko trzeba będzie posiadać tylko i wyłącznie właśnie certyfikat unijny. Natomiast ten druczek e-hranica zniknie w ogóle, nie będzie potrzebny, a za testy będzie trzeba płacić i ponoć ma być też opłata dla osób, które z testami wjeżdżają, czyli jakby taka, takie dodatkowe ubezpieczenie dla osób, które wjeżdżają z testami. Natomiast w przepisach nie ma jeszcze tego potwierdzonego, także e, no. E, następna granica Łysa Polana, od, od początku wiedziałem, że będzie zamknięta, tylko nie mogłem sobie podarować, żeby się tutaj przejechać. Uwielbiam tą drogę, <laughs> szczególnie jak jest zakorkowana. Oczywiście żartuję, ale to jest po prostu tutaj takie jazzy się tutaj dzieją, że to jest nieprawdopodobne. E, syf, kiła i mogiła, pełno samochodów, chociaż wiedzą, że i tak parkingi są zapełnione, to ludzie stoją, wyprzedzają się na podwójnych ciągłych, no cuda, ale droga bardzo fajna. No i jestem w Łysej Polanie, granica w Łysej Polanie, stoję właśnie dokładnie pomiędzy Polską, a pomiędzy Słowacją, z takim pięknym widokiem. Most przyjaźni, aktualnie trochę szorstkiej przyjaźni, ale Słowacja się zamknęła i niestety wszystko wskazuje na to, że wkrótce Polska będzie wprowadzała dokładnie takie same regulacje jak Słowacja, więc to wam tylko tak sygnalizuję. Natomiast no nic nie chcę sugerować, ale e, nawet motocykl z kuframi bez najmniejszego problemu się tutaj e, przeciśnie.
Ale oczywiście nie to, żebym zachęcał, no po to są przepisy, żeby, żeby, je, żeby ich nie łamać, tylko żeby je po prostu stosować w danym kraju. Lecę dalej. Kolejna granica, nie licząc oczywiście tych w Tatrach, bo tam raczej nie dojadę, chociaż wjechać motocyklem na rysy fajnie by było, ale by były zdjęcia przepiękne. Kolejna granica dopiero w Chochołowie, w Suchej Horze. Lecimy do Suchej Hory. I tak właśnie wylądowałem po drugiej stronie Tatr, tym razem na pograniczu Skalnego Podhala i Orawy mniej więcej. No i słuchajcie, no i tak wygląda przejście, jak widzieliście. Zresztą to jest przejście, którym wcześniej kierowcy podczas wcześniejszego zamknięcia też sobie bez problemu radzili, przejeżdżali sobie boczkiem. No a teraz też te postawione betony dość szybko się dziwnym trafem rozeszły i tak właśnie jesteśmy na Słowacji. To dobrze, bo kolejne przejście, które odwiedzę, to e, okolice, znaczy no nie okolice, tylko Chyżne. Tam przejście na pewno będzie otwarte, więc znowu sobie przejadę tędy, tędy mam bliżej. E, I co? Jadę. A jak widzicie, tutaj sobie panowie też radzą, przepompowują mleko z polskiej strony na słowacką. Śmiesznie to wygląda. O, jedzie kolejna ekipa Czechów, z którymi rozmawiałem wcześniej, także poradzą sobie na pewno. Cześć, trzymajcie się. <laughs> Na razie. Bardzo fajni państwo, jadą sobie przez ten. Lecimy dalej. A pan myśli, że ja z policji pewnie, co? Nie.
Nie, ale wiesz co im nakręć?
No.
Nie macie jednego znaku z Polski. Jak się kto w nocy zapierdoli na tym betonie, to kto będzie odpowiadał?
No, to też jest, to też jest.
Jednego znaku nie ma z Polski.
Faktycznie, ani jednego odblasku. Dobre spostrzeżenie. Niech idzie w świat.
Jeszcze pójdzie z takim motorem, jak będzie lało, to kto się zabije na tym panelu?
Całkowita prawda. Ma pan rację.
Jest, nie jest tak?
Jest głupota totalna. Całkowita prawda.
Się za to ktoś musi odpowiadać.
Oczywiście. Nie wiem, czy słyszeliście, pan właśnie bardzo dobrze zauważył, że tutaj nie ma ani jednego odblasku, ani jednego, ani jednej informacji o tym, że ta granica jest zamknięta i faktycznie jest to niebezpieczne. Nic to, lecimy dalej w stronę Chyżnego. Przejście graniczne polsko-słowackie w Chyżnem to jedno z tych, które no nie wyobrażam sobie, żeby było zamknięte. Kurczę, głupio to teraz zabrzmiało, bo tak na dobrą sprawę dwa lata temu w ogóle sobie nie wyobrażałem, że jakiekolwiek przejście graniczne polsko-słowackie będzie zamknięte. E, aczkolwiek no, to w Chyżnem jest jedno z, jednym z bardziej głównych tutaj, z główniejszych, jeśli chodzi o transport towarów e, i, i ludzi, bo tutaj główna droga przebiega. W najgorszym momencie blokady ruchu polsko-słowackiego w zasadzie otwarte było Tylko to przejście i przejście w Barwinku, czyli tam w stronę Beskidu Niskiego, w stronę Bieszczadów, tamte rejony. Natomiast teraz no, tak samo jak i, tak samo jak i w Jurgowie, wojsko, czyli ta ich, ichnia taka służba pograniczna, bo, bo to tak mniej więcej wygląda, plus policja kontrolują wszystkich. Po naszej stronie kontrola jest tylko i wyłącznie wyrywkowa. E, bardzo fajne chłopaki stały, pozdrawiam ich bardzo serdecznie, bo wiem, że też oglądają e, moje filmy i bardzo fajnie, żeśmy sobie pogadali, poopowiadali mi, na jakich zasadach się to odbywa. I tak, e, ostatnie przejście graniczne, które zostało, to e, Lipnica Wielka Winiarczykówka, tuż pod e, Babią Górą, gdzie właśnie w tym momencie się znajduje. No tutaj są już takie po skurczybyku te betony, więc tego już tak łatwo nie przeniosą, tak jak tych w Suchej Horze. Natomiast też mi panowie pogranicznicy nasi powiedzieli, że tam te betony również będą zmienione, tylko po prostu nie mieli czasu. Tak samo jak droga w Osturni też ma być zablokowana, tylko po prostu oni to zrobili dość tak szybko, więc nie zdążyli tego ogarnąć na czas. Czy taka forma zachęcania ludzi do szczepienia się jest dobra? Nie wiem. Na szczęście się nie muszę na tym znać. Uważam, że przede wszystkim brakuje akcji edukacyjnej, bo jak w goglach sobie wpiszecie szczepienie, to najpierw pojawiają się wyniki typu szczepienie to zło, szczepienie to śmierć i tak dalej, i tak dalej. Więc zanim się znajdzie coś dobrego na temat szczepień, to trzeba naprawdę dość długo poszperać. Kolejne przejścia graniczne już nie są, ze Słowacją oczywiście, już nie są na terenie Podhala czy naszego regionu ogólnie. To już tam w stronę Żywiecczyzny, to Korbielów, to Nowoć Glinka i pozostałe przejścia. I dla tych, bo zawsze się znajdzie ktoś, kto się będzie czepiał, na Słowacji wjechałem zgodnie z przepisami, nie, żadnych przepisów nie złamałem, no poza tymi może troszkę odnośnie prędkości, no ale to jakoś tak wiatr mocno wieje w plecy i czasami się jedzie za szybko. Myślę, że nie, nie szybko, nie prędko się coś zmieni w inną stronę, więc musimy się troszkę przyzwyczaić do takiej sytuacji, jaką aktualnie właśnie mamy. Życzę Wam wszystkim dobrego podróżowania, udanego, żebyście nie mieli problemów na granicach i zdrowia, i do zobaczenia wkrótce. Tutaj kończę, lecę już w stronę domu. W sumie fajna przejażdżka wyjdzie, bo tutaj, żeby dojechać, zrobiłem bez mała sto dziewięćdziesiąt kilometrów, plus jeszcze jakieś sześćdziesiąt kilometrów powrót do domu, dwieście pięćdziesiąt kilometrów mi wyszła przejażdżka. Też fajna. A pomyśleć, że miałem tylko czterdzieści kilometrów zrobić w koło komina. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce. Cześć.